Witajcie. Mam nadzieję, że to już ostatni film o naprawie radia RT6 w Citroenach, w Peugeotach. No ale widzę, chyba jest jakiś kolejny wysyp problemów. Pewnie kolejne karty się sypią, bo pod starymi filmami coraz więcej się pytań pojawia. No i zamiast odpowiadać tekstowo pod każdym z osobna, powtarzając te same informacje, stwierdziłem, że nagram filmik. Także, jeśli wasze radio jeszcze działa, ale od czasu do czasu się wiesza, pierwsze co, pendraka, MiraScripta i próbujcie zgrać oryginalną konfigurację, taką jak macie w samochodzie. Konfiguracja ta zawiera całą guzikologię, układ audio, bo mogło być wzmacniacz, wzmacniacz cyfrowy, bez wzmacniacza, także to wszystko potem zależy, jak będzie Wam działać system głośno mówiący, czy będziecie mieli pogłos, czy nie będziecie mieli, czy w ogóle nie będzie nic słychać. Także ważne, żeby spróbować z samochodu wyrwać informacje o tym, co macie dokładnie, jaką konfigurację, bo jak nie, no to tak jak u mnie, możecie potem mieć taki dziwny ekranik od wersji hybrydowej. No bo to było najbliższe, co się udało znaleźć do mojego samochodu, co faktycznie działa. No poza tą niedogodnością, że wyświetla jakieś takie śmieci. A potem co? A potem wypruwamy radio, wkładamy nową, czystą kartę SD, maksymalnie 16 giga, format 32 FAT. No i nie musimy kombinować z jakimiś szybkimi kartami, bo i tak radio do tego nie obsłuży, także najlepiej jakąś starą kartę wygrzebać i spokojnie powinna Wam działać. Co do CD, niektórzy mówili, że im CD wywala. No radio, jak wykrywa jakiekolwiek błędy, no to próbuje wgrywać software, w związku z tym wypluwa, czy tam uruchamia napęd CD, żeby wypluć płytę, zresetować się i próbować załadować ponownie. Także niekoniecznie macie walnięty napęd CD, tylko walniętą właśnie kartę SD i takie są objawy. I co jeszcze? MiraScripta mówiłem, to sobie znajdziecie na forach, jak to zrobić. Co do samego firmware'u, też go znajdziecie na forach. Najlepiej ściągnąć, to było 2.86b i to właściwie wszystko. Jeszcze jak będziecie nagrywać ten firmware na pendrive'a, no to potem upewnijcie się, że sobie takim batem dosowym, co też znajdziecie na forach, wyczyścicie, bo Windows standardowo dogrywa taki System Information folderek, gdzie tam różne informacje przechowuje o napędzie, no ale przez to, że on jest dograny, potem radio jak ładuje firmware, no to sprawdza CRC, czyli tą sumę kontrolną i że ma coś dodatkowego nagrane, stwierdza, że są błędy na pendrive'ie i po prostu tej czynności nie wykona. Także na razie to tyle. Subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie i się widzimy ponownie wkrótce.